Czy to ptak? Czy to samolot? Nie. To Szafir w Robloxie. Dziś gramy w Investor City. Nie pamiętam kodów dokładnie. Na pewno jest Release. Aha, nie ma Release. jeden K likes. Nie ma. Dobra. To bez kodów na razie. Potem może znajdę. Idziemy kupić pierwszy. Mały dom. Ale mamy tylko dziesięć tysięcy. Co robimy? Pożyczka. I upgrade'ujemy go. Teraz mamy działkę. O Jezu. A tu mam wyjść. Dobra. Kupujemy. A ja może nie chcę. Ja chcę zrobić kupno. Już mam dwadzieścia tysięcy. Aha, no bo ja dostałem tam. dwadzieścia pięć tysięcy dostałem. To już buduję. Kupimy jakiś domek. Wydaje, że ten kupimy już na własność. <coughs> Pyk. No na razie zwykłe. Znajdź. O! Dziękuję. Wywalamy ciebie. Bierzemy tego. Tego już wywalamy, no bo też mamy. Dobra. To mamy to. I najemcy. Znajdź najemców. Wywal, wywal. To niech się robi. Ten ma wszystko zaupgrade'owane. Nie ma. Dobra. Odbierz, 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 odbierz. trzydzieści trzy tysiące. To nieźle. tysiąc czterysta. Dobra.
Nie mogę do tego domku lepszego znaleźć. O, najemcy. Dobra, nawalniemy tego. Dobra, upgrade'y. Gdzie są upgrade'y? Zarządzaj mnie. Pracownicy, o. Zwiększa ogólny dochód. Wezmę chyba to. Na razie. Dobra, zarządzaj. Najemcy. O. Wywal. Pyk. I pyk. Odrzuć. Jest, nareszcie. Pyk. I pyk. I o to chodzi w tej grze głównie. Teraz jedziemy zobaczyć jakiś droższy. Myślę. Na kredyt. Czekaj. O Jezu, tu są fabryki za miliony. Nie no, mi się wydaje, że kupimy... Yy. Zobaczmy, ile kosztują te lepsze rzeczy już. Tylko nie pamiętam, które było O P z tej kategorii. Nie wiem, czy nie ten wysoki dom. Starczy mi? Płatność zaliczkowa starczy. Tak, tu. I mogę jeszcze upgrade'ować, o. Czyli dwa tysiące. Mogę jeszcze jeden kupić? Mogę. Czekam, a pięć tysięcy na minutę. O, tu widzę już te opłacalne. Te oto te. Ile one kosztują? pięćset czterdzieści tysięcy? Czy ile? Ten tak, pięćset czterdzieści tysięcy. A na kredyt? sto, o, sto osiem. Nie zarabiamy zbyt dużo. A mi się wydaje, że pojedziemy... Nie wiem, coś wybudować? Może? Spróbujemy.
Z tego, co mi się kojarzy, to da się zarabiać na, na tym, że po prostu na działkach. Zobaczymy, czy faktycznie jest tak. No i zrobimy tak. I sprzedaj. Aha, dobra. I tak właśnie zakończy się pierwszy odcinek z tej oto gry. Jeśli chcecie kolejny, zostaw suba i lajka. Oczywiście suba z dzwonkiem, żeby nie przegapić kolejnego filmu. I to tyle. Cześć i pa!